Mam.
Lopy.
Ile razy jeszcze masz zamiar pokazywać mi te... O cholera! Do licha, skąd je wytrzasnąłeś?
Zabrałem je ludziom.
Pokaż. Mmm, bardzo twardy materiał. No, dawaj, dawaj, kurwa, chcesz, żebym je kupił? Dawaj. Zapłacę powiedzmy mm, trzysta sztuk złota.
Chcesz?
Lopy.
Jasne, dawaj, dawaj, zapłacę, zapłacę, zapłacę.
Mam tu kilka. Mam kolejne. Chcesz kolejne?
Dawaj, dawaj, dawaj.
No to co? Chcesz?
Dawaj, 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 dawaj.
Nie. Zapomnij o tym. Nie dostaniesz. Myślę, że je zatrzymam. Zachowaj więc swoje złoto. Ehm.
Ach, ludzie.